Ziemia Kłodzka to jeden z najpiękniejszych regionów Polski. Znajdziecie tu przepiękne pałace, urocze miasteczka i malownicze góry. I to właśnie ten fragment naszego kraju najbardziej ucierpiał w tegorocznej powodzi. Ale wielka woda nie była końcem problemów na tych terenach. Po powodzi zaczęła się druga fala. Fala odwołań rezerwacji.
O, napisali, że czekali na nas.
Bez turystów nie będzie pieniędzy, a bez pieniędzy ciężko będzie odbudować zniszczone tereny. Dlatego ruszyliśmy naszym busem w podróż po ziemi kłodzkiej, żeby wykorzystać nasz podróżniczy kanał do zachęcenia Was do ruszenia naszymi śladami. Szczególnie, że wszystkie drogi są już przejezdne, a większość biznesów i atrakcji czeka już na turystów. W tym odcinku przedstawimy Wam kilkanaście miejsc, które warto odwiedzić na ziemi kłodzkiej.
A zaczynamy od Spalonej, skąd zaczynają się przepiękne szlaki w Góry Bystrzyckie, między innymi na Jagodną, gdzie teraz idziemy. A na dole, tam gdzie możecie zostawić samochód, przy samym parkingu jest schronisko PTTK Jagodna, w którym są przepyszne racuchy z jagodami. Polecamy.
My pytamy turystów, dlaczego odwołują wycieczki, integracje, przyjazdy indywidualne. I są trzy powody. Jeden to jest taki, że przecież nie ma u nas dróg, nie ma prądu, nie ma, woda jest skażona i w ogóle jest Sodoma i Gomora. Tego nie ma. Trzeba mieć świadomość, że tak naprawdę zalanych miejscowości na Dolnym Śląsku było kilkanaście. Dolny Śląsk jest olbrzymim województwem. Kotlina Kłodzka, która mocno ucierpiała, to i tak ucierpiał jej tylko mały procent. Reszta jest otwarta. Ziemia Wałbrzyska, ziemia Ząbkowicka, Kotlina Jeleniogórska, Stawy Milickie. No Dolny Śląsk jest olbrzymi i cały Dolny Śląsk rikoszetem teraz odczuwa brak turystów.
Zatrzymaliśmy się na punkcie widokowym przy autostradzie sudeckiej, która autostradą jest tylko z nazwy, bo jest to tak naprawdę taka zwykła górska droga, ale droga widokowa, wybudowana wzdłuż obecnej granicy polsko-czeskiej przez Niemców w latach 30., początkowo do celów turystycznych, potem do celów militarnych, bo jest tu bardzo dużo różnych tajemniczych obiektów militarnych wzdłuż tej drogi. W każdym razie dzisiaj ta droga prowadzi od Duszników Zdrój do Międzylesia, ale plan był taki, że będzie miała ponad 300 kilometrów i będzie wzdłuż całych Sudetów aż do Niemiec prowadziła. Także olbrzymi projekt, który nie został ukończony, no ale jest bardzo ładna trasa, którą można się przejechać i po drodze jest wiele fajnych punktów widokowych i ciekawych miejsc.
Podróżując po polskich górach bardzo lubimy odwiedzać schroniska górskie PTTK. I tu właśnie w Zieleńcu jest kolejne schronisko, które się nazywa? Orlica. I w ogóle na Ziemi Kłodzkiej jest bardzo dużo schronisk.
Nie tak dużo dawaj tam miodu.
Już sami widzieliśmy z 5.
Już nie.
A kilka kilometrów od Zieleńca znajdują się torfowiska pod Zieleńcem, na których można się poczuć jak na Alasce. Droga zaprowadziła nas przez Bystrzycę Kłodzką i zatrzymaliśmy się, żeby wyjść na chwilę, zobaczyć, jak to wygląda. I całkiem ładne miasteczko. Takie fajne na spacerek, na przerwę, na kawkę. Na pewno też jakieś restauracje się tu znajdą. I takie średniowieczne uliczki, baszty, ryneczki. Pięknie.
Kolejny powód to jest, że nie chcę patrzeć na zniszczenia, nie poradzę sobie psychicznie. No to to jest proste rozwiązanie, to nie jedź tam, gdzie była powódź, tylko jedź tam, gdzie nie było, tak jak między innymi w Złotym Stoku, czy w Polanicy, czy w Kudowie i dalej mogę wymieniać.
Na przełomie XIII-XIV wieku na szerokiej piaskowcowej terasie między dwiema rzekami założono miasto, które mimo wojen, pożarów, klęsk zachowało pierwotny układ z niemal całym systemem fortyfikacji.
I trzeci powód to jest, że to nie wypada, że ja będę się bawić na przykład u nas w Złotym Stoku, a za górkami w Lądku ludzie cierpią. No i wtedy zastanawiam się, a jak wypada siedzieć w domu na kanapie i oglądać to wszystko w mediach społecznościowych albo w telewizji i nie mieć wyrzutów sumienia, że w tym momencie cały Dolny Śląsk stoi przed wielkim kryzysem, więc jak najbardziej trzeba przyjeżdżać.
W Bystrzycy trafiliśmy też do przeciekawej restauracji, która się nazywa Zakręt w Kulturze. Działa tylko od czwartku do niedzieli i serwuje azjatycką kuchnię. Ma takie ukryte pomieszczenia w szafie. Ziemia Kłodzka to bardzo dużo miejscowości zdrojowych z długą tradycją, takich jak Polanica Zdrój, Kudowa Zdrój, Lądek Zdrój, czy na przykład Duszniki Zdrój, w których właśnie jesteśmy. I Duszniki słyną z Muzeum Papiernictwa, w którym jeszcze nigdy nie byliśmy, słyszeliśmy dużo dobrego, także super okazja, żeby wreszcie odwiedzić. Gaja, chcesz zobaczyć, jak się robi papier? Taki magiczny papier w takiej fabryce papieru?
Muzeum Papiernictwa. To wchodzimy. Dawaj. Przechodzimy, idziemy kupić bilety. Muzeum znajduje się w zabytkowym budynku dawnej papierni, a jego ekspozycje prezentują proces produkcji papieru oraz różnorodne techniki i narzędzia używane w tym rzemiośle. W dusznickim młynie papierniczym wciąż wyrabia się papier. Ja powiem tylko, że Gaja zobaczyła z góry, jak pani robi swój papier i chciała też spróbować i pani nas zaprosiła na warsztaty, tak? Za 23 zł można sobie wykupić tu warsztaty i Gaja będzie robiła swój papier.
No to przywitam się oficjalnie. Dzień dobry, witam Państwa.
Dzień dobry.
Witam Cię, Gaja. Mam na imię Ewa.
Mam na myśli, dzień dobry.
Gaja, gdzie się znajdujemy obecnie?
Muzeum Papieru.
Muzeum? Super, piątka!
Bo ja myślałam, że papier zielony z papieru.
Muzeum oferuje również warsztaty, gdzie można własnoręcznie wykonać papier. Sita zanurza się w kadzi, a następnie odciska zaczerpniętą warstwę masy papierniczej na chłonącej wodę przekładce. Pasą się owce. Jak sama nazwa wskazuje, jesteśmy w Pasterce. Normalnie na końcu świata przejechaliśmy góry stołowe. Na samym końcu takiej krętej drogi znajduje się schronisko. Mamy nadzieję, że jeszcze się załapiemy na jakieś jedzonko, bo jest już... Nie, 17:30 dopiero. Ale szybko się robi ciemno. Ale no tu w tej wioseczce już się droga kończy i koniec Polski. I ten naleśnik, tak? Z czym? Z jagodami.
Z jagodami, no. A ty z czym wziąłeś pierożki?
Aha. Trzy rzeczy. Tak, trzy rzeczy, może...
Tak, trzy rzeczy. Trzy ludzie, trzy rzeczy.
I może herbatkę jeszcze.
Będzie.
Jaki wielki pieróg gigant. Gaja jak zwykle coś z jagodami, a Ola jak zwykle eksperymentuje. Nie ma siły iść, ale ma siłę biec. Jesteśmy w Złotym Stoku, który już Wam pokazywaliśmy kilka razy na naszych filmach. Jest tu m.in. kopalnia złota, którą warto odwiedzić, ale jest też Złoty Jar, czyli jedno z naszych ulubionych miejsc takich pensjonatów i restauracji. Tu swoją drogą mieliśmy ślub. Jest tu przepyszne jedzenie, więc warto przyjechać. Są wciąż czynni, a poza tą restauracją jeszcze tam na końcu tej drogi przy samej kopalni złota jest stara kruszarnia. Nowa taka restauracja z pizzerią, z burgerami i z innymi smacznymi rzeczami. Byliśmy tam też kilka dni temu.
Sytuacja w miejscach bezpośrednio dotkniętych powodzią bardzo dynamicznie się zmienia. Wczoraj albo przedwczoraj w internecie miasto Lądek-Zdrój udostępniło już miejsca, które działają, do których zapraszają, więc do Lądka pomimo wielu zniszczeń można przyjechać, jeżeli ktoś ma na to otwartą głowę, żeby wesprzeć te najbardziej dotknięte powodzią miejscowości, to w Lądku są otwarte hotele, są otwarte restauracje, bary i tak dalej. Podobnie zaczyna dziać się w Stronie, aczkolwiek w Stronie jest jeszcze kilka, podejrzewam, tygodni za Lądkiem, więc takich miejsc już nie ma. Wiadomo, że nie wchodzimy na naderwane asfalty, na miejsca, które są oznaczone jako no, takie, do których nie powinniśmy wchodzić. Natomiast z każdym dniem tych dróg jest więcej, jest coraz bezpieczniej i to mówię, znowu podkreślam, tylko o tych kilku miejscowościach, które były bardzo zniszczone przez powódź. Cała reszta województwa jest piękna, jest bezpieczna, grzyby można zbierać, nie są zatrute, można odpoczywać i nawet trzeba nas odwiedzać.
W skali od 1 do 10. Jak oceniacie?
Jezu, nie wiem, dla mnie 15. Naprawdę. Wszystko.
Cudowne, pyszne.
Nom, nom, nom. Genialne. Teraz spróbowałam twojego. Też świetne. Zaraz będę próbowała Justyny.
Zapraszam do selera.
Ona ma kotlety z selera. W ogóle kotlet z selera.
Pierożki tutaj za każdym razem jemy, zawsze pierwsza klasa.
Bo ciasto jest tutaj takie genialne.
No.
Farsz też, wszystko.
Tylko co sezon jest inne menu, teraz jest menu jesienne. Jest bardzo dużo jakichś takich rzeczy właśnie. Marcheweczki, dynie.
Tak, krem dyniowy też perfekcyjny. Także pysznie.
Przenosimy się w bardziej alpejskie klimaty, bo przyjechaliśmy do Międzygórza, jednego z naszych ulubionych miejsc tutaj na ziemi kłodzkiej. W drugiej połowie XIX wieku Międzygórze staje się znanym w Niemczech kurortem górskim. Kuracjuszy przyciąga coraz większa liczba stylowych i wygodnie urządzonych sanatoriów i pensjonatów, z wielkim sanatorium Gigant na czele. O, napisali, że czekali na nas. Gaja, czekali na ciebie państwo. Idziemy?
Na końcu jakiejś bocznej uliczki wdrapaliśmy się jakimś cudem z tą przyczepką i doszliśmy do restauracji Alpejski Dwór. I jakie pyszne pierożki tu mają.
A Gaja ma knedliki ze śliwkami.
No dobra, takie w ogóle nieprzesolone. Świeżutkie. Mięciutkie. Fajne.
Okej, czy jakieś trzy takie twoje ulubione miejsca na ziemi kłodzkiej, które polecasz?
Oczywiście poza kopalnią złota i całym Złotym Stokiem. To jest Bardo. Bardo, które jest trochę poza utartym szlakiem, natomiast są tam przecudowne dwie kawiarnie. Jest spływ pontonowy po Nysie, który teraz przeraża, ale jest już bezpieczny i można nim spływać. No i to jest takie senne miasteczko, w którym było 5 cudów, więc warto sobie też poczytać, jakie to były cuda.
Kolejne moje miejsce, ja takie randomowe lubię. Lubię Ziębice, w których było napisane pierwsze zdanie po polsku. To jest totalnie nieturystyczna miejscowość, w której jest malutkie muzeum, prawie przez nikogo nie odwiedzane. Można tam się wyciszyć, jest piękna architektura, świetne miejsce. No i Muzeum Zabawek w Kudowie. To jest cudowna atrakcja, w której można zobaczyć prawdziwego misia Kolargola, tego pingwinka takiego, Pikpo on się chyba nazywał. No generalnie bajki z naszego dzieciństwa, zabawki z naszego dzieciństwa, z dzieciństwa naszych rodziców i dziadków. Piękne miejsce.
Ziemia Kłodzka, jak zresztą cały Dolny Śląsk, to przepiękne zamki i pałace. Dziękuję za pięknego liścia. Tego, dobra. Między innymi właśnie pałac w Bożkowie, który niestety jest mocno zdewastowany i niszczeje. I jest po raz kolejny na sprzedaż, także jakby ktoś z was miał kilka wolnych milionów, to można sobie kupić, odrestaurować i mieć taki prywatny zamek normalnie jak Disneya. Co mówisz, że ładny?
Chyba najpiękniejszy, jaki w życiu widziałam.
No to co, robimy zrzutkę na YouTubie, kupujemy i robimy kolejną serię Busy in the Castle.
Chodź, Gajulka.
<laughs> Dawajcie, jest tylu widzów na kanale, zrzucimy się.
The Palace.
Nie wiem, co tu zrobimy. Nie, no ale kupić za parę milionów to dopiero początek. Podejrzewam, że potem kilkadziesiąt milionów na odrestaurowanie tego. Kolejne ciekawe miejsce. Zamek Sarny. Jak usłyszałem po raz pierwszy, to zastanawiałem się, czy tu mieszkają sarny, czy to jakiś Don Sarna tutaj jest właścicielem, ale okazuje się, że ta wioska się po prostu nazywa Sarny i to jest zamek w Sarnach. W każdym razie wygląda jak ruinka, ale w środku działa kawiarnia, jest do zwiedzania taka zabytkowa kaplica i chyba są też pokoje gościnne, ale nie wiem jeszcze. Idziemy zaraz. Zamek Sarny to kompleks pałacowo-folwarczny z XVI wieku. Zamek i zabytkowa kaplica są otwarte do zwiedzania. Na miejscu znajduje się kawiarnia, restauracja i pokoje gościnne. Kilkanaście lat temu książę Karol próbował zakupić zamek w Sarnach, ale nie udało mu się to z powodów formalnych. W ogóle nie wiem, czy wiecie, ja na przykład nie wiedziałem, że w Polsce mamy jedno hrabstwo i to jest właśnie hrabstwo kłodzkie, które dzisiaj już nie ma hrabiego, ale kiedyś swoimi terytoriami sięgało aż do Gór Sowich, czyli naprawdę kawał drogi. Hrabstwo dalej istnieje, hrabiego nie ma, wakat wolny. Jakby ktoś miał odpowiednie tytuły i był chętny, to pewnie można się zgłosić.
Zwiedzając okolice i spacerując sobie tutaj po górach, wypatrzyliśmy taki pięknie położony dom. Okazało się, że to jest restauracja i chyba też pokoje gościnne, dom krawca. Z super widokiem. Idziemy zobaczyć, czy smacznie. A powiedz, jeżeli ktoś nie przyjedzie tutaj, bo nie może teraz przyjechać, a chciałby wesprzeć jakoś, to jak może to zrobić?
Sposobów na pewno jest wiele. Jeżeli macie swoje ukochane miejsce na Dolnym Śląsku, które nie chcecie, żeby upadło, to po prostu zadzwońcie, zapytajcie albo zróbcie rezerwację z dużym wyprzedzeniem, wpłaćcie teraz zaliczkę, a kiedyś odbierzecie sobie tą rezerwację po prostu już za free w tej cenie. Można wykupować vouchery. My mieliśmy podczas COVID-u vouchery, które były ważne do końca świata, bo nie wiedzieliśmy, kiedy się otworzymy. I myślę, że tego typu rzeczy działają. Jeżeli zaproponujecie, że słuchajcie, opłacimy teraz, nie wiem, 3 noclegi, ale przyjedziemy może za rok dopiero, nie wiemy kiedy, to myślę, że większość miejsc się na to zgodzi, zwłaszcza jeżeli są to firmy prowadzone przez zwykłych przedsiębiorców, bo podejrzewam, że duże hotele i duże spółki mogą się na to nie zgodzić, ale wspierajmy tych najmniejszych i właśnie w taki sposób można ewentualnie zrobić rezerwację i po prostu nigdy nie przyjechać, czyli trochę wpłacić pieniądze, tak jak wpłacamy na zrzutkę.
Tu jest teraz poziom wody, a tu była tak wysoko, że na drzewach zostawiła takie śmieci.
Bardo to niewielkie miasteczko położone nad Nysą Kłodzką. Jest nazywane miastem cudów z powodu licznych objawień i uzdrowień, które miały tu miejsce.
Jaka ona wielka. Jak tu się rusza wszystko.
Jedną z bardziej nietypowych atrakcji Barda jest ruchoma szopka z lat 70., która jest otwarta do zwiedzania przez cały rok.
To było niespodziewane i intensywne doświadczenie. <laughs> Taka piękno brzydka ta szopka, ale wow. Od oczywiście Jezuska, kolędników, przez dinozaury, po papieża polskiego, zabytkowe samochody. Wszystko, co przyszło do głowy i wpadło w ręce.
Bardo ma bardzo długą tradycję wypiekania pierników. Początki sięgają średniowiecza. Tradycja została reaktywowana i dziś można ich spróbować w kawiarni Fabryka Pierników.
A ja mam piernikowe latte.
You can be mean.
Warto też odwiedzić Kamieniec Ząbkowicki z monumentalnym zabytkowym pałacem z XIX wieku.
I'll drink all the time. 'Cause we're lovers, and that is a fact. Yes, we're lovers, and that is that.
Do nothing.
Nad Kłodzkiem góruje Twierdza Kłodzka, którą można zwiedzać. Jest też trasa taka podziemna turystyczna, także jest co w Kłodzku robić. No i to super taka baza wypadowa w okoliczne góry.
Dla mnie turyści, którzy w takim okresie przyjeżdżają w takie miejsca, są bohaterami. Pierwszych w ogóle turystów w pierwszym tygodniu po powodzi to naprawdę, naprawdę ze łzami w oczach witaliśmy. Ja wychodziłam z biura, pytałam się dlaczego, jak to możliwe, że przyjechali, że to jest takie super. Więc tak, możesz zrobić sobie wakacje, weekend, kilka dni odpoczynku, a w tym samym czasie jesteś bohaterem i pomagasz przetrwać naprawdę 200 tysiącom osób, bo 200 tysięcy osób na Dolnym Śląsku jest zaangażowanych w biznes turystyczny.
Ziemia Kłodzka ma do zaoferowania dużo więcej niż udało nam się pokazać w tym krótkim filmie. Ale mamy nadzieję, że udało nam się Was przekonać, że warto tu przyjechać i odkrywać te tereny na własną rękę.
Forever and ever, we could be heroes just for one day.